To jest nasza legenda dlaczego dzik jest herbem Łęcznej.
Herb.
I dlaczego? Dlaczego?
No.
Tam, gdzie wiatr powoli płynie, taka rzeka.
River.
Ziemia tam legendy słynie. Były to odległe czasy. Koło Łęcznej rosły lasy.
Lasy.
Nieprzebyte, gęste knieje. Burz, tak. Meczeta i tam. Gdzie się z ludzi strzyga śmieje. Taki duch, taki. Leśne licho drogą wierzy.
Dobra,
Idziemy dalej. Straszny zęby szczerzy. Wilków było tam tak wiele. Dużo, dużo wilków.
Dużo.
Że do zagród coraz śmielej podchodziły całe stada. Dużo wilków, to jest stado. Czyli to warszawa. Padł na ludzi strasznie lado.
Налякалися.
Wystawiono nocne straże,
А
Straże.
aby gdy się wilk pokaże, zagród swoich przed nim bronić. Drobiu, bydła, świń i koni. Drobiu to jest... Bydło to jest... Świnie to... I konie. Głodny wilk to straszny łobuz. Paweł się rozumie.
Вони голодні.
Więc nie było nań sposobu. Nie wiadomo co robić, bo wilk.
Co robić? Powiem.
Wreszcie w Łęcznej więc zwołano i wójt stary rzekł tak. Wójt, czyli burmistrz jakiś.
Burmistrz. Szef. Mer.
Szef.
Mer.
Мер.
Ano coś mi się to czarno widzi.
А не що робити?
Bo nam życie wilk obrzydzi. Na nich włócznie, na nich strzały,
Słabe.
on im metraż wie nam cały. Czyli drób, konie, bydło, to wszystko wilk.
Худобу.
I to nie ma co się łudzić, potem weźmie się za ludzi.
Za ludzi.
А, за людей взяли.
Ludzi.
Kurwa. Radę dać wam tylko mogę, kto obroni Łęcznę? Ogień.
Ogień.
Огонь.
Fire.
Fire.
Fire, огонь.
Już pokażę. Ogień.
Ogień.
Ogień. Jak po chińsku. Ogień. Wilk ślepiami w lasie błyska. Tak.
А, глаза, глаза, глаза.
Gdy paliły się ogniska.
І палялися огня.
Ogień.
Ogień.
W las wstąpili ludzie z bronią.
Люди взяли оружие.
Я
Wilki z gąszczu wnet przegonił.
Вовки. А, кидали, так?
Skończą się z tym zwierzem boje, czyli
А, звичайно.
broń i ogień zrobią swoje, czyli
А оружие зробило своє.
ale cóż to, wraz z wilkami wiele zwierząt mknie polami, czyli wszystko, sarny,
Uciekają. Gazele.
Вовки убігли.
gazele, widziałem. A wśród nich mały dziczek. Mały.
Свиня.
Wypadł malec na ulicę,
Na ulicę, na ulicę.
przestraszony, ranny w nogę. Chce do lasu znaleźć drogę. Z powrotem. Welcome back to the bush. W Stanach. W oczach łza się mała świeci.
Ага.
Wreszcie spotkał biedak dzieci. Chory dziczek był malutki. Taki malutki.
Маленький.
Sick, malutki. Cały w paski i milutki. Ma paski. O, paski. Podniósł jego pstrąg ciekawy. A, Anastasia się nie rób. Taki w sam raz do zabawy. Disco dziczek, disco dziczek. Nie opuszczał odtąd miasta i wśród dzieci dzik dorastał. Jak pies wierny biegał z nimi,
Вірний псу.
tak mijały lata zimy.
Так минало літо зима.
Aż raz pożar wybuchł w nocy.
Fire! Fire!
Dzik z zagródki swej wyskoczył. Kwiczał głośno, biegał do ludzi, opiekunów porę zbudził.
Кричав громко і розбудив людей.
Czyli
Кричав громко і розбудив людей.
А, він спав хіба місце, да?
choć przejęła ludzi zgroza, ugaszono szybko pożar. O, gaśnica, tak. Na pamiątkę dla pokoleń, czyli dla nas wszystkich, będzie Łęcznej więc symbolem, czyli herb. Odtąd w herbie dumnie stoi, nie leż, swoje miasto w czerwcem chroni. Security. Dalej.